Niedrogi telefon robiący świetne zdjęcia. To możliwe? I jeszcze jak! Realme dwanaście cztery G to coś, czego szukasz. Główny aparat telefonu ma pięćdziesiąt megapikseli i został stworzony przez Sony, dlatego zdjęcia mogą robić naprawdę spore wrażenie. Duża matryca i jasny obiektyw sprawiają, że Twoje zdjęcia będą wyraźne nawet przy słabym oświetleniu. A jeśli jesteś fanem lub fanką robienia selfie, to z przodu masz do dyspozycji aparat o rozdzielczości szesnaście megapikseli. Czy to wszystko? Oczywiście, że nie. Procesor Snapdragon, wydajna bateria z super szybkim ładowaniem oraz aż do pięciuset dwunastu gigabajtów pamięci sprawiają, że telefon sprawdzi się w niejednej sytuacji, nawet u wymagających użytkowników. Realme dwanaście cztery G, stylowy i nowoczesny. Kup w supercenie w Media Expert lub na media expert kropka p l.